Pod Carrefourem jest najlepszy. Nie, Najlepszy to był.
No. Dobry, ale nie mieścił się w sensie, no, kebab na dworze.
Pod Carrefourem jest najlepszy. Nie, najlepszy to był.
Rozpalamy lądu ląd, aż po horyzont. Hej, tamtę noc chcę się bawić i śmiać. Na cały głos jest mi dobrze, nie chcę spać. Zatrzymam czas i rozpędzę sprawą się kolejny raz wstać. Nie pamiętać nic. Przed nami cała noc. Spełniamy nasz sen. Przed nami cała noc. Właśnie tak. Przed nami cała noc. Spełniamy nasz sen. Przed nami cała noc. Nasza jest noc. Została ostatnia noc. Weź na dobre do swoich stron. Hej! Została ostatnia noc. Weź na dobre przed siebie. Daleko stąd. Ja w sercu mam to, choć nie jest łatwo iść przez świat. Hej! Daleko stąd. Ja w sercu mam to, porzucę, czekaj na mnie tam. I śpiewam daleko stąd. I super! Daleko stąd. Oj, daleko, daleko stąd. Jeszcze raz i oj, daleko, czeka mój dom.
O tym, że tak jak tutaj po każdym sztormie wychodzi przepiękne słońce, to tak jest w życiu. Chciałabym, żebyśmy zapalili światełko z telefonów. Właśnie z dedykacją dla tych wszystkich osób, które walczą w życiu ze sztormem. Jeżeli macie takie osoby w sercu, to zapalcie światełko. Niech to będzie rodzaj naszej takiej modlitwy, bądź też ciepłej myśli, która poleci prosto do nich. Lecimy. Hej.
Chcesz poświecić Elena?